W tym filmie powiem Ci, w jaki sposób zbudować widoczny sześciopak przez zimę, korzystając z mojej metody domu. I najlepsze jest to, że na początku mojej przygody z siłownią to był właśnie mój cel. Dlatego przez prawie dwa lata próbowałem się wyrzeźbić. Przetestowałem dziesiątki sposobów i diet, tracąc tylko czas. Ale dopiero później zrozumiałem, że dieta to nie jest wszystko. Dlatego w tym filmie powiem Ci najprościej jak się da, co zrobić, żeby zobaczyć widoczny sześciopak w przeciągu trzech do sześciu miesięcy. A wszystko na podstawie mojej metody domu, którą podzieliłem na trzy etapy. Planowanie, budowanie i odkrywanie. Dzięki temu nie będziesz musiał tracić czasu na testowanie różnych sposobów i będziesz miał prosty plan, który wystarczy, że zastosujesz. Tak więc etap pierwszy to planowanie. I teraz wyobraź sobie, że budując dom, kupujesz wszystkie materiały, zatrudniasz pracowników, masz wszystkie, nie wiem, zgody na jakieś koparki, ciężarówki i tak dalej. I wszyscy się zbierają w jednym miejscu. Masz wyznaczone miejsce, wszystko spoko i przychodzi do ciebie grupa pracowników i mówi, co mamy robić? A ty im odpowiadasz, zbudujcie mi dom. I oni się tak na ciebie patrzą i dom? Okej, jaki, w jakiej wielkości, jaki materiał, co, ile, gdzie i jak. I musisz zrozumieć, że tak samo jest, jeżeli chodzi o podejście do odkrywania i budowania swojego sześciopaka. Ty musisz sobie ustalić cel. Ty nie możesz mówić sobie, że chcesz schudnąć albo chcesz zauważyć sześciopak, bo jest to takie mało mierzalne. I chodzi mi tutaj, że musisz sobie ustalić cel najlepiej wagowy albo pomiarowy związany z jakimś okresem czasowym. Na przykład chcę stracić pięć kilogramów w osiem tygodni albo chcę stracić pięć centymetrów w pasie w osiem tygodni. Coś, na podstawie czego będziesz mógł mierzyć swój progres. Będziesz mógł wejść na wagę i zobaczyć, jak ci idzie. Będziesz mógł mierzyć swój obwód w pasie i zobaczyć, jak ci idzie. Ważne jest to, że jak będziesz sobie ustalał jakiś okres czasowy, to daj sobie dwa trzy tygodnie, żeby uwzględnić jakieś takie niezaplanowane sytuacje, które się wydarzają w życiu, no bo każdy ma coś takiego, że nie może być idealnie, zawsze musi się coś wydarzyć. I proszę cię, wybierz te dłuższe okresy czasu. I ja wiem, mam tego świadomość i sam bardzo bym chciał szybko super wyglądać. Ja wiem, że można odchudzać się przez cztery tygodnie i przez cztery tygodnie zgubić, nie wiem, dziesięć kilogramów, ale to nie jest podejście, które zapewni ci długoterminowy sukces, a w końcu tego chcemy. Ty nie chcesz nagle wygrać miliona złotych, ty chcesz się stać osobą, która jest w stanie zarabiać milion złotych regularnie. Tak samo tutaj jest z budowaniem i odkrywaniem tego sześciopaka. Lepiej podejść do sprawy długoterminowo. Okej, będzie to monotonne, nudne i takie nieprzyjemne, ale zapewni ci, że ten sześciopak na pewno będzie i to będzie zależało od ciebie, czy ty będziesz chciał go stracić, czy nie, ale on tam będzie i nic innego nie będzie mu przeszkadzało. I właśnie tu jest ta magiczna tabletka, której prawdopodobnie szukałeś. Jest to długoterminowe, monotonne, nudne podejście. Co do szczegółów, w jaki sposób wyznaczać sobie ten okres czasowy, jak się mierzyć, jak się ważyć, przejdziemy później, ale na początku musisz wywalić z głowy ten pomysł, że chcesz schudnąć, albo że chcesz po prostu zbudować sześciopak, bo jest to sposób, który cię do niczego nie zaprowadzi. Dobra, etapem drugim jest budowanie. I powiem Ci, że jest to naprawdę bardzo pomijany aspekt budowania i odkrywania swojego sześciopaka. I na podstawie tej mojej analogii budowania domu, na początku budujesz ten dom, potem go wykańczasz i dopiero potem go odkrywasz, a nie na odwrót. I ja tak naprawdę sam myślałem odwrotnie. Zawsze uważałem, że sześciopak się robi tylko i wyłącznie w kuchni. I tak naprawdę jest to oczywiście prawda, ale nie jest to wszystko, co możesz robić. To jest ważna sprawa, żebyś zaczął traktować swoje mięśnie brzucha jak biceps. Nie chciałbyś go rozrosnąć po prostu tak trzymając go napiętego. To powiedz mi, dlaczego robisz cały czas deskę? Jeżeli nie robisz deski, to gratulacje, piąteczka dla ciebie, ale muszę ci powiedzieć, że robienie deski do niczego cię nie doprowadzi. Musisz zacząć trenować mięśnie brzucha jak biceps, czyli przeprowadzasz mięśnie przez pełen zakres ruchu i zapewniasz sobie ćwiczenia, do których będziesz mógł dokładać ciężar z tygodnia na tydzień. Chcesz oczywiście zapisywać ten progres i ciągle progresować, dokładając albo ciężar, albo powtórzenia. Jeżeli chcesz ułatwić sobie sprawę i nie szukać jakichś wymyślnych ćwiczeń, to mogę Ci wysłać najlepszy plan treningowy dla początkującego, gdzie masz dwa najlepsze ćwiczenia na budowanie mięśni brzucha. I tu przychodzi moja teoria, że jeżeli zwiększysz te mięśnie brzucha, zwiększysz ich rozmiar, to mam wrażenie, że są w stanie bardziej wypchnąć się na powierzchnię i bardziej wypchnąć się dotykając tej skóry, przez co tłuszcz, który ci leży na brzuchu, bardziej równomiernie się rozłoży i będzie wypchnięty przez mięśnie brzucha, przez co wizualnie będą bardziej widoczne, pomimo że nie straciłeś żadnego tłuszczu. Tu jest bardzo kluczowa sprawa, nieważne czy ta moja wymyślna jakaś teoria działa czy nie, to większość osób i prawdopodobnie ty nie umiesz jeszcze do końca trenować brzucha i to jest bardzo dobra informacja, bo to oznacza, że jak zaczniesz go poprawnie trenować, zaczniesz go przeprowadzać przez pełen zakres ruchu, zaczniesz progresować z ciężarem i z powtórzeniami, to dostaniesz te początkowe przyrosty, które wizualnie zmienią jakoś twój wygląd sześciopaka. Tak więc jeżeli nie trenowałeś nigdy poprawnie mięśni brzucha, to daj sobie jakiś okres czasu, żeby je zbudować i tak samo zbuduj te fundamenty, żeby dopiero potem móc je odkrywać, a nie, że ty będziesz się głodził tylko po to, żeby go odkryć, a tak naprawdę mógłbyś lepsze rezultaty odnieść, jakbyś go wcześniej trochę zbudował. I trzecim, ostatnim, ale w sumie najważniejszym etapem jest odkrywanie. No i mam wrażenie, że jest to najważniejszy etap podczas budowania domu, chociaż nie znam się za bardzo na budowaniu domów, ale mam wrażenie, że odkrywanie tego, co zbudowałeś, to jest taki punkt kulminacyjny całej tej ciężkiej pracy, którą przeprowadziłeś. No i tak naprawdę nie ma sensu odkrywać tego, co zbudowałeś w trakcie budowania, bo klient będzie niezadowolony. Nie ma też sensu odkrywać tego, co, czego jeszcze w sumie nie zbudowałeś, bo to jest kompletna już strata czasu. I też nie chcesz odkrywać domu, jak nie masz w sumie żadnego planu, bo odkryjesz właśnie to, że nie umiesz planować budowania domu. I tak samo też nie chcesz być na diecie bez żadnego planu. I od razu tu ci powiem, że nie ma magicznej diety. Keto, paleo, jakaś dieta wymyślna, kopenhaska, srutu tutu. Wszystkie diety opierają się na tak zwanym deficycie kalorycznym. I w najprostszych słowach deficyt to jest okres, kiedy ty jesz mniej niż się ruszasz, albo ruszasz się więcej niż jesz. I chodzi tutaj o tak zwane kalorie. I według mnie najlepszą dietą to jest jedzenie tego, co chcesz jeść, ale po prostu bycie w deficycie kalorycznym. I tak samo jak podczas budowania domu korzysta się z koparek, łopat, pracowników, programów, które ci wszystko wyliczają, tak samo podczas bycia w deficycie chcesz korzystać z trzech najważniejszych rzeczy. Pierwsze to jest aplikacja do liczenia kalorii. Bardzo prosta w użytku, mam wrażenie, że nie ma co tutaj tłumaczyć. Druga to jest waga. I zarówno waga kuchenna, żeby ważyć swoje jedzenie i je odpowiednio wpisywać w aplikację, i waga łazienkowa, na podstawie której będziesz badał, czy ty robisz jakiś progres i faktycznie tracisz tłuszcz. I trzecie to jest metr krawiecki, który zapewni ci, że ty tracisz tkankę tłuszczową, a nie będziesz tracił tkanki mięśniowej. I najważniejsza sprawa i nawiązanie do tego, co mówiłem na początku tego materiału. Chcesz sobie zaplanować dokładnie, w jaki sposób będzie przeprowadzana twoja tak zwana redukcja. I pierwszą rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, to jest ile chcesz tracić wagi ciała na tydzień. I według mnie najlepiej będzie, jak będziesz tracił od pół do jednego procenta wagi ciała na tydzień. Czyli na przykład ważysz sto kilogramów, to maksymalnie chcesz tracić kilogram na tydzień. Ale powiedzmy, że chcesz do tego podejść troszeczkę bardziej spokojnie i wybrałeś na przykład pół kilograma wagi na tydzień. I żeby zapewnić sobie, żeby to było tylko z tłuszczu, to musisz sobie zrobić lekką matematykę, że pół kilograma tłuszczu to jest mniej więcej trzy i pół tysiąca kalorii, czyli dzieląc to na siedem masz mniej więcej pięćset kalorii deficytu na dzień. I tutaj jest też naprawdę ultra ważna sprawa, bo ty musisz odpowiednio wyliczyć ten deficyt kaloryczny, żeby się przez przypadek nie głodzić i nie jeść jakichś takich ultra śmiesznych kalorii, które normalnie by mogło jeść ośmioletnie dziecko. Tak więc szybki schemat, jak to zrobić. Na początku wyliczasz swoje zero kaloryczne. Na podstawie tego będzie cały twój sukces. Nie chcesz tego przegapić i możesz sobie napisać na Instagramie, jeżeli chcesz, żebym ci z tym pomógł. Jeżeli wiesz, jakie jest twoje zero kaloryczne, to chcesz na podstawie niego stworzyć sobie deficyt. I według mnie, pomimo tego, że pięćset kalorii to jest mniej więcej pół kilograma tłuszczu, To na początku warto sobie odjąć na przykład dwieście pięćdziesiąt kalorii z jedzenia i podtrzymać to przez dwa tygodnie, powiedzmy. Potem, jeżeli zaczniesz, zaczniesz widzieć zmiany, to możesz dołożyć sobie dwieście pięćdziesiąt kalorii do aktywności fizycznej, żeby nie ucinać wszystkiego z jedzenia. Mam wrażenie, że jest to najlepszy sposób, żeby zapewnić sobie wysoko, wysoką sytość, wysoką satysfakcję, żeby nie było to takie trudne. No i podzielenie tego na aktywność fizyczną i na deficyt z jedzenia jest bardzo fajnym i długoterminowym podejściem. Jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, to musisz znaleźć sobie coś, co będziesz mógł robić codziennie. To nie ma być najbardziej efektywne, nie masz się najbardziej męczyć, ty musisz robić to długoterminowo i musi ci się to podobać. Ja jestem fanem kroków, więc według mnie jest to najlepsze wyjście, ale możesz też jeździć na rowerze, pływać, chodzić po schodach, chodzić na bieżni, nie wiem co jeszcze jest, jakiś orbitrek, ale najważniejsze jest to, co po prostu tobie się podoba. I teraz jedna z kluczowych spraw to musisz monitorować swoją wagę codziennie, ale wyliczać średnią z całego tygodnia. I na podstawie średniej jesteś w stanie widzieć, jak wygląda twój progres. I na podstawie niej chcesz widzieć, czy ty tracisz od pół do jednego procenta wagi ciała na tydzień. Jeżeli widzisz, że po dwóch tygodniach i porównując dwa, dwie średnie z tych dwóch tygodni, twoja waga ciała się nie zmienia, to chcesz odjąć trzysta kalorii z jedzenia albo dodać mniej więcej te trzysta kalorii do twojej aktywności fizycznej. Przy okazji monitorowania wagi badaj sobie obwód w pasie i na przykład obwód w ramieniu co trzy tygodnie. Jeżeli twój pas będzie spadał, a twój obwód w bicepsie będzie cały czas stały, to znaczy, że tracisz tłuszcz, a nie tracisz masy mięśniowej. I prawda jest taka, że nie odkryłem koła na nowo. Te informacje już mogłeś parę razy słyszeć, gdzieś tam się przelatywały, to też nie jest nic nowego, co ci powiedziałem. I to, że nie masz sześciopaka, to nie jest kwestia wiedzy. To jest kwestia tego, że jeszcze nie podjąłeś działania. Bo mógłbyś obejrzeć całego YouTube'a na temat tego, jak zbudować i odkryć mięśnie brzucha. Ale dopóki nie podejmiesz działania, dopóki nie będziesz chciał długoterminowo poczuć tego dyskomfortu i faktycznie przejść przez ten ciężki okres, to nigdy go nie osiągniesz. Tak więc przestań oglądać ten film, zastosuj się do tego, co ci powiedziałem i faktycznie podejmij działanie. Pamiętaj, że możesz do mnie napisać na Instagramie, żebym ci wysłał najlepszy plan treningowy i żebym ci pomógł z wyliczeniem zapotrzebowania. I przy okazji możesz zostawić lajka, komentarz, subskrypcję, możesz mi powiedzieć, jak bardzo cię to boli, że ten film ma mniej wyświetleń niż ci się wydawało. Tak, algorytm mnie nie lubi, ale walczymy z nim. I mam wrażenie, że troszeczkę generalizowałem niektóre kwestie związane z jedzeniem, czy może z treningiem. Jeżeli masz jakieś pytania, to ten film, który YouTube ci poleca, mam wrażenie, że wszystkie rozwieje. I przy okazji mogę ci napiąć klatę i widzimy się w następnym materiale. Siemaneczko.